Hello! Wróciłam właśnie z Italiano. Powiem Wam tak, miał być vlog z Amalfi i z Neapolu z moim bratem, natomiast skipnęłam w nagrywaniu cały dzień najważniejszy, ponieważ była łódka, była lekcja gotowania i nie wzięłam ze sobą aparatu, bo bałam się na łódkę, a na lekcję gotowania nie miałam jak nagrywać, bo tam było mnóstwo ludzi i po prostu nagrywałam samej siebie przybitki. Chciałam, żeby to był cały vlog, niestety się nie udało, więc wpletłam Wam tutaj w weekly vloga.
Jestem w trakcie montażu vloga i słuchajcie, jednak będzie vlog z Amalfi, bo sklecę coś z tego. Nie mam każdego dnia nagranego, natomiast mam dużo materiału, także będzie vlog najprawdopodobniej w środę, więc wyczekujcie.
Natomiast będą dwa filmy z Włoch, także wyczekujcie na Insta i na TikToku, myślę, że Wam się spodobają. A dzisiejszy dzień, w sumie dzisiejszy tydzień rozpoczynamy tak, że robię sobie nową maczę, ponieważ dostałam dwie takie puszki od cioci Dominika, która przyjechała z Niemiec i poprosiłam ją właśnie o taką maczę. To jest moja ulubiona, już Wam mówiłam, że na Noritual Lab jest pyszna, natomiast wycofali ją z Amazona w Polsce, a ona jest dostępna tylko i wyłącznie w Niemczech. Więc tym razem mam takie puszeczki, a nie taką, wiecie, w saszetce. I zaczynam, słuchajcie, catering. To nie jest współpraca, sama go sobie kupiłam, ale zaczynam catering i dzisiaj na śniadanie mamy wysokobiałkowy chlebek pistacjowy, krem z białą czekoladą i borówki. Także robię sobie do tego maczę i zaraz pokażę Wam, jak to wygląda i opowiem co nieco o naszym wyjeździe z bratem. No i co? Całość prezentuje się w ten sposób. Ten chlebek wydaje się taki ciastowaty, jakby to było ciasto albo jakiś omlet po prostu. Do tego mamy serek, no i borówki. Także zajadam i zaraz do Was wracam. Dobra, słuchajcie, zjadłam śniadanie <laughs> i to jakieś 4 godziny temu. Natomiast musiałam podładować sobie ten aparat. W ogóle padła mi nagle bateria, więc widzimy się w kolejnym posiłku. Tadam! Wywala nam dzisiaj korki, nie wiem czemu, i to tak w tą i we w te, w te i we w te, w te i we w te, więc jest jakieś zwarcie, możliwe przez to, że jest burza, nie wiem. Tak czy siak, ogarnęłam już wszystkie rzeczy związane z pracą po wyjeździe. No i zasiadam do jedzenia drugiego śniadania, bo stwierdziłam, że pójdę na siłkę dopiero wtedy, kiedy wszystko skończę, żeby na chillu pójść sobie poćwiczyć. Więc jemy teraz kanapeczkę razową z bazyliowym pesto, sałatą, szynką z indyka i serem, a do tego pomidorki.
Nimi da się najeść, a nie jak na przykład jakimś serniczkiem czy coś, bo też mamy do wyboru różne ciasta. Kilka dni sobie wybrałam, natomiast zdecydowanie bardziej lubię kanapki, bo po prostu taką kanapką się najem, ale bawi mnie to, jak oni często przekrajają w ogóle te rzeczy, dobierają rozmiarami, bo dostałam taki kawałek kanapeczki poza jedną, żeby po prostu zgadzała się kaloryczność. <laughs> To jest hit. Nie ma na co narzekać, naprawdę dobra kanapka. Ja lubię też taki razowy chleb. Nasz w ogóle wypad z Bartkiem do Italiano wypadł mega tak spontanicznie, bo powiem Wam, że ja chciałam gdzieś wyjechać z rodzicami i babcią, jak tutaj rodzice przylecą, i zaproponowałam Włochy. Ale rodzice z racji tego, że babcia raczej by nie chciała lecieć, stwierdzili, że polecimy gdzieś, pojedziemy gdzieś po prostu w Polsce i tak też się dzieje, bo za tydzień jedziemy do Zakopanego. To stwierdziłam z moim bratem, że my polecimy sobie do Włoch, no i kurczę, było super. Tak jak uważam, że najlepiej podróżuje mi się z Dodo, bo już umiemy podróżować, tak naprawdę bardzo dobrze podróżowało mi się z moim bratem, bo jest po prostu ogarnięty. I ja lubię takie ogarnięte osoby, gdzie ja coś robię, ale druga osoba też. Na przykład ja planuję wszystko, a druga osoba na przykład na miejscu ogarnia rzeczy, czyli na przykład GPS, robi mi zdjęcia, rzeczy takie komunikacyjne ogarnia i to jest dla mnie w porządku i takie sprawiedliwe po prostu. Tak też było w tym przypadku, natomiast wiadomo, to jest mój młodszy brat, więc to ja byłam głową podróży, chociaż on by się z tym nie zgodził, bo on jest naprawdę mocno ogarnięty i też gadał większość rzeczy po angielsku, bo umie też ten angielski lepiej. Natomiast sam wyjazd oceniam 10 na 10, samą Amalfi też przepiękne, cudowne. I zdecydowanie bardziej polecam Wam wybrać się do Amalfi. Jak macie już decydować się na nocleg pomiędzy Amalfi a Positano, to zdecydowanie bardziej polecam Wam Amalfi, bo po prostu jest tam po pierwsze ładniej, moim zdaniem, po drugie jest to Amalfi mniejsze i nie musicie chodzić po tym Positano do jakiegokolwiek hotelu w górę schodkami przez 10 minut, gdzie da się na maksa zmęczyć. Serio, my chodziliśmy tymi schodkami krótko, ale to, jakie to jest cardio, bolą mnie łydki do dzisiaj. Naprawdę dzisiaj mam takie zakwasy w łydkach i to po wczorajszych i przedwczorajszych schodach. Także z tego względu polecam Wam Amalfi, bo to jest malutkie miasteczko, wszystko jest w miejscu jednym i jest przepięknie. Jest tam naprawdę bardzo fajny hotel. Tutaj podrzucę Wam nazwę. To jest dosyć nowy hotel i ze względu na to, że jest on nowy, był w miarę przystępnej cenie, a naprawdę wydaje mi się, że za rok będzie kosztował 2-3 razy więcej, bo po prostu Jest całkowicie nowy. Super nam się tam mieszkało, klima mocna, taka idealna, bo na zewnątrz było mega gorąco. No po prostu wszystko tam grało. Muszę w ogóle wystawić opinię, bo ostatnio się skapnęłam, że nie wystawiam opinii, jak coś mi się podoba, a to przecież też jest ważne. Więc polecam Wam Amalfi pod tymi trzema względami, no i też ze względu na jedzenie, bo wydaje mi się, że więcej miejscówek jedzeniowych miałam w Amalfi zapisanych niż w Positano i to o wiele lepszych, też patrząc po prostu na cenę. Oczywiście jak macie jakieś pytania dotyczące naszego wyjazdu, to śmiało zadawajcie. W ogóle jestem dzisiaj taka niedospana, nie wiem, czy to widać po mnie, ale jestem taka ścięta trochę, więc mam nadzieję, że będę miała siłę na treningu, bo zaraz lecę na trening po zjedzeniu tej kanapeczki. Troszkę sobie odczekam, tak z pół godzinki, no i lecę, bo już mi brakuje. Ostatnio byłam w czwartek, a ostatnio mam jakąś nową motywację do siłowni, tym bardziej, że chcę się po prostu dobrze czuć tak sprawnie, po prostu. Zaczęłam biegać, ale chcę znowu tak na maksa wrócić do siłowni, bo naprawdę sprawia mi to frajdę w momencie, gdy wprowadziłam ten jeden trening funkcjonalny w tygodniu. No i po prostu wprowadzam też nowe ćwiczenia, żeby nie mieć tego zastoju, takiego wiecie, tej rutyny. I jak będziecie na Amalfi, to koniecznie musicie wynająć sobie łódkę. Nawet tak jak my, na 4 godziny, bo tam są różne opcje, 4 godziny albo cały dzień, to jest wtedy 8-9 godzin. Natomiast wydaje mi się, że 4 godziny są jak najbardziej w porządku, takie wystarczające, bo są stopy do popływania, jest łódka taka pływająca normalnie, czyli są momenty, gdzie płyniecie tak mega szybko i czuć tą bryzę, ale łódka płynie też wolno, żebyście mogli się poopalać, więc wszystko w jednym, naprawdę super doświadczenie. Tak samo jak lekcje gotowania, na które warto się wybrać, bo robicie pizzę od podstaw. My robiliśmy sos pomidorowy, mozzarellę sami, zbieraliśmy sami bazylię, po prostu wszystko. Później jeszcze sami robiliśmy tą pizzę. Wiadomo, że nam pomagano, żeby to było po prostu dobre finalnie. Natomiast super doświadczenie, a na koniec dostaliśmy dyplom ukończenia warsztatów zrobienia pizzy. Więc to też naprawdę ogromna polecajka. No i co, jak nie śniliście o Amalfi, to teraz pewnie pośnicie trochę, bo <laughs> mi się zawsze marzyło. Nigdy nie myślałam, że spełnię je tak szybko, bo jest to dosyć kosztowny kierunek po pierwsze, jeśli chcecie zrobić te wszystkie rzeczy. A po drugie, bałam się, że nie znajdę hotelu w przystępnej cenie, a okazało się, że wyskoczyła mi taka perełka. Bo naprawdę, nocleg tam jest drogi, dlatego też dużo ludzi zatrzymuje się w Neapolu i dopływa tym promem, który trwa 2,5 godziny, ale żeby tak marnować tyle czasu na jeden dzień w Amalfi, tak czy siak jestem na maksa zadowolona. Polecam naprawdę jako taki Italiano trip, po prostu taka włoska wysepka, żyć nie umierać, serio. A jak macie pytania, to śmiało zadawajcie, ja Wam odpowiem.
Cięższe, cięższe.
Mhm.
Tak. A ty, Ola?
Jak idziemy po idolkach, to ja też powiem. Moją idolką była aktorka grająca Violettę, czyli Tini Stoessel. Byłam wczoraj na podcaście, czego efekty mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć w lipcu. Natomiast rozmawiałam wczoraj z Kasią na podcaście na temat perfum, moich ulubionych zapachów, nut zapachowych, tak wiecie, bardzo na luzie, przy kawce. Natomiast były dosyć ciekawe pytania. Porozmawiałyśmy sobie też o tym, jakie zapachy mogłyby nosić według nas jakieś tam popularne osoby i mnie osobiście mega interesuje, co nosiłby Pitbull, jaki byłby jego zapach, ale spytałyśmy ChatGPT i on nam podpowiedział, że Pitbull ma swoją markę perfum, które nazywają się Pitbull, dla mężczyzn i dla kobiet, natomiast nie wydaje mi się, żeby nosił ten zapach. Wydaje mi się, że nosiłby coś takiego unikatowego, coś, co nie byłoby dosyć znane, bardziej taki niszowy zapach. No, nie wiem, jakoś tak sobie rozkminiam. Natomiast druga osoba, którą mega mnie ciekawi, co by miała na sobie, to Tini Stoessel, czyli Tini po prostu. Jak ktoś nie wie, no to aktorka grająca Violettę. Wydaje mi się, że ona nosiłaby coś takiego sexy, takiego z klasą, kobiecego, ale jednocześnie z taką nutą dziewczęcą. Nie będę Wam tutaj zdradzać, o czym mówiłam, jaki jest mój ulubiony zapach i tak dalej, bo wszystko będzie w podcaście. Oczywiście podrzucę Wam linka. A teraz słuchajcie, zabieram się za śniadanie, bo zrobiłam właśnie pilates, a na śniadanie mamy bajgle. Bajgle z pastą jajeczną. Mega dobre. Ja uwielbiam to śniadanie, bo kiedyś je jadłam już. I ja każde śniadanie z tego cateringu przekładam sobie na talerz, bo jakoś tak lepiej mi się je. Nie lubię jeść z pudełka, po prostu. Nawet jak jest to jakiś, nie wiem, jakaś granola, którą miałam wczoraj, którą trzeba było wygrzebać i tak wylizać z pudełka, to ja i tak przełożyłam ją sobie po prostu do miseczki, bo jakoś mi tak lepiej jeść. Jakoś nie lubię jeść z pudełka, po prostu. Jakbym miała wziąć pudełko na miasto, no to okej, jakby w porządku, bo wtedy jest to idealna opcja. Jestem team przekładanie na talerz. A skoro mam taką możliwość, no to czemu nie? Tak wygląda gotowe śniadanko, więc lecę zajadać, bo patrzcie, jak się to prezentuje cudownie.
Hello, hello. Wróciłam właśnie do domku. Patrzcie w ogóle, jaką mam fajną bluzę. Dostałam od She is Sunday, czyli ta marka, która ma takie fajne koszulki, coś w tym stylu, takie t-shirty. No i dostałam taką zieloną bluzę z napisem Bonjour. Bardzo fajna, podoba mi się w ogóle ten zielony. Nie mam chyba nic zielonego w swojej szafie, jak tak sobie myślę. To jest moja pierwsza rzecz, a to kombo kolorystyczne przepiękne.
Update numer 2 w tym filmie. Słuchajcie, nie mam złego make-upu na tym filmie, po prostu musiałam zmazać sobie makijaż tutaj pod bronzerem, więc to wygląda po prostu komicznie.
Ale słuchajcie, chciałabym Wam pokazać dwie rzeczy. Pierwszą to pamiątki, jakie kupiliśmy z Amalfi, bo dzisiaj je rozpakowałam i w sumie zapomniałam, że kupiliśmy z bratem pamiątki. A z racji, że Amalfi to królestwo cytryn, no to kupiliśmy same cytrynowe rzeczy. Numer 1. Cukierko żelki. Tak naprawdę nie wiem, co to jest dokładnie, bo mój brat myślał, że są to cukierki takie do cmotkania, a okazuje się, że to jest takie squishy, więc to są żelki zapakowane w cukierki. Kolejna rzecz, tutaj mamy rzecz... A, okej, ja wiem, co to jest. Tutaj mamy limoncello, kultowej nalewki, którą znajdziecie właśnie na Amalfi, ale nie tylko na Amalfi, bo ja próbowałam limoncello, jak jeszcze piłam, powiedzmy, alkohol. Dla spróbowania po prostu. Teraz nawet dla spróbowania nie piję, bo po prostu nie lubię smaku alkoholu. To są limoncello, czyli takie nalewki jakby z cytryn. Nie wiem, jaka tu jest zawartość alkoholu, ale z tego... A, okej, dobra, jest napisane 10%. I z tego, co nam pan mówił, limoncello musi być tak leciutko alkoholowe. To ma być przede wszystkim słodkie, a gdy ktoś nam podaje limoncello takie mocno alkoholowe, że czuć spirytus, to nie jest prawdziwe limoncello, więc to jest legitne. Mamy dwie buteleczki, jedna dla mamy, druga dla taty. Co my tu jeszcze mamy? Okej, Bartek kupił magnes rodzicom. Zobaczmy, jaki wybrał, bo ja nawet nie pamiętam. Uuu, takie, coś takiego. Nie wiem, czy widzicie, bo nie chce mi złapać fokusa. Amalfi z cytrynami. Ja też wzięłam magnes, tylko że dla babci. Uważam, że mój magnesik jest lepszy. Patrzcie, jaki fajny. W cytrynie mamy Amalfi. To jest mega cute. Moja babcia lubi takie dziwne magnesy, przynajmniej tak mi się wydaje. No i jeszcze jedna rzecz dla niej. Tam, da, da, da. Cytryna, dokładnie mydło w cytrynie. Mydło w kształcie cytryny w cytrynie. Nawet stąd czuję cytrynę. Myślę, że moja babcia nie będzie używać tego mydła, tylko sobie postawi i będzie leżało, bo ja jej kupiłam kiedyś takie mydło w kształcie róży, takie, wiecie, malutkie, z Bułgarii. Kupiłam jej 3 sztuki Ile to było lat temu? 11 lat temu. A ona cały czas trzyma to mydło w łazience, nierozpakowane w folii i leży sobie jako dekoracja. <laughs> Więc znając moją babcię, to też postoi. No i to tyle z pamiątek. Szczerze mówiąc, chciałam kupić jeszcze... Co ja chciałam kupić? Jakieś słodycze, ale stwierdziłam, że nie będę jadła słodyczy aż tyle. Ja mam w domu słodycze. Tonarelli jeszcze mam z wyjazdu do Rzymu, a jakby mi się zachciało, no to znalazłam fajny sklepik w Warszawie, który również ma Tonarello. Tonarello to się nazywało? Nie. Taralli, o taralli, czyli takie krążki, mega pyszne. Oliwa, trochę wina tam jest białego, mąka, sól i coś jeszcze chyba, ale to jest przepyszna zagryzka do aperola w ogóle, jeśli ktoś pije, a jak nie, no to samo w sobie jest pyszne. A drugą rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to okularki, bo ostatnio Wam pokazywałam okulary, które wybrałam sobie w Arum Optics, który oferuje w ogóle mnóstwo okularów i od razu dodam, że jest to współpraca niepłatna, a barterowa. Mogłam sobie wybrać jakieś dwie fajne pary okularów i już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam. Zaczniemy sobie od przeciwsłonecznych, a ja zdecydowałam się na Versace. Nie ze względu na to, że ta marka jakoś szczególnie mi się podoba, a ze względu na to, że bardzo spodobał mi się kształt okularów. Dostałam oczywiście do nich taką ściereczkę, w sumie nawet jej nie otwierałam, a powinnam ją otworzyć, żeby przetrzeć sobie nią okulary. A gdy pakuję je po prostu ze sobą do torebki, to trzymam je w takim woreczku, żeby nic mi się z nimi nie stało i żeby przede wszystkim mi się nie porysowały. Więc wrzucam od razu sobie tutaj tę chusteczkę. Okularki są przepiękne, czarne. Tutaj mają takie złote elementy, właśnie to logo powiedzmy Versace i patrzcie na to. Mega slay, uważam. Bardzo mi się podobają. Okulary powinno się podobno nosić tak, lekko na nosie, żeby troszkę u góry widać było oczy. Natomiast ja zdecydowanie bardziej wolę tak. No, uważam, że jest wygodniej po prostu. Natomiast to zdobienie przepiękne. Nawet jak sobie wezmę tak do góry, to też wyglądają bardzo ładnie. Jestem zakochana. No, po prostu para idealna. Sprawują mi się już dobre 2 tygodnie. Miałam je ze sobą w Kopenhadze i na Amalfi. Kurczę, no to w sumie dłużej, ze 3 tygodnie mi się sprawują. Więc jestem w stanie naprawdę polecić te okularki. Kształt też przepiękny. A para numer 2 to korekcyjne okulary. Stwierdziłam, że fajnie jest mieć dwie różne pary okularów takich korekcyjnych, ze względu na to, że można je dobierać do stylówki. Ja mam jedne takie, które sama sobie zakupiłam. One są takie a la panterkowe, czyli brązowe i mają też zupełnie inny kształt niż te. Zdecydowałam się na markę Marc Jacobs ze względu na to, że spodobał mi się ten kształt okularów. Kilka marek oferowało coś w tym stylu, natomiast zachęcił mnie ten bok, taki dość solidny, porównując inne okulary właśnie z tej serii.
No i znaczek po prostu, żeby było logo z boku. Dla mnie to jest spoko dodatek. Fajnie jak widać, z jakiej marki są okulary, tak jak na przykład t-shirtów nie lubię w tym stylu, to fajnie mieć jakieś logo albo właśnie napis, tak jak w tym przypadku również, żeby po prostu się, nie wiem, wyróżniać, powiedzmy. Po prostu mi się to podoba. Okulary z Miu Miu też były bardzo ładne, ale stwierdziłam, że skoro ten kształt mi się najbardziej podoba, no to pójdziemy w to. I wiem, że wiecie już, jak w nich wyglądam, natomiast przepięknie. Uważam, że one są cudowne, mega cute, dziewczęce, urocze. Wszystkie te cechy opisują te okulary. I czasem mogę je sobie nawet tak wziąć do góry, jak mi przeszkadzają na nosie, chociaż z reguły mi nie przeszkadzają, bo one są idealnie wręcz dopasowane w porównaniu do moich poprzednich okularów korekcyjnych, które po prostu mi spadały i to mnie denerwowało. Dlatego też tak rzadko nosiłam okulary. A te są tak dopasowane, że ja po prostu mam ochotę w nich chodzić. Mam na sobie soczewki, więc nie będę ich teraz zakładać tak na długo, bo mi się po prostu oczy rozmarzą. Ale naprawdę jestem zachwycona tymi oprawkami. A wada, jaką mam, bo to też jest w ogóle ciekawe, już Wam mówię. -2 na obu oczach, cylinder minus 0,5, a oś to 103. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Polecam Arum Optics, a ja dziękuję bardzo za okularki. W opisie zostawiam Wam linki do moich par. I co? Lecę się teraz myć i widzimy się pewnie jutro, bo w weekend jedziemy do babci wraz z Dominikiem i będzie ogromny grill. Myślę, że pokażę to Wam w kolejnym vlogu, bo mamy też w planach kajaki, a później od razu jadę z rodzicami do Zakopanego, więc będzie się trochę działo i chciałabym Wam ponagrywać, ale to w kolejnym vlogu, tak na spokojnie, wiecie. Także widzimy się jutro, a ja lecę się ogarniać. Och, hello, kochani, właśnie skończyłam sprzątać, czyli taki dosyć produktywny poranek, bo mamy piątek, godzinę 11, a ja w sumie o 9 zaczęłam sprzątać, tak 9:30 i w sumie już skończyłam swoją część, resztę zostawiłam Dominikowi, bo on teraz pracuje. Co prawda na górze, nie w biurze, ale pracuje, więc on posprząta sobie o swojej dowolnej godzinie, a jego działka to łazienki, odkurzanie na górze, zaścielenie, myślę, pościeli, bo ja ją wyprałam i nie wiem, i w sumie tyle, resztę mu pomogę. A dzisiaj na śniadanko z cateringu mamy, uwaga co, twarożek z rzodkiewką, szczypiorkiem i ziarnami, do tego chleb żytni razowy, pomidor i ogórek.
I tak jak większość rzeczy raczej przerzucam sobie na talerz, to tego myślę, że nie będę przerzucać, bo wiecie, łatwo mi wziąć twarożek, chleb i sobie po prostu jeść w ten sposób, więc tak też zrobimy, ale mega dziwny ten twarożek, w sensie twarożek plus na górze są orzechy. Typowo, żeby dobić kalorie, bo cateringi tak robią. No ale cóż, spróbujmy. Nie ma na co narzekać, także zajadam. A słuchajcie, wczoraj kupiłam sobie takie piękne kwiatki. Połowę oddałam Kasi, bo się z nią widziałam na maczy, a połowę zabrałam właśnie ze sobą do domu. Co ciekawego tutaj u mnie, tak jak Wam mówiłam, mój ostatni dzień dzisiaj jest tutaj, bo wrócę dopiero w czwartek. Jedziemy do babci na weekend. Dominik wraca sobie w niedzielę autem, a ja z rodzicami jadę do Zakopanego razem z babcią i moim bratem, więc wrócę dopiero w czwartek. No i w sumie ten wyjazd wyniósł nas mega tanio, bo znalazłam taki świetny nocleg w Zakopanem na Bookingu za 1900 zł za 3 noce na 5 osób. I to była taka cena już ostateczna praktycznie, bo nikt nie kupował tego jednego apartamentu i z dnia na dzień widziałam, że ta cena się zmniejszała. Jak chcieliśmy kupić, to kosztowało 4000, później jak już się zdecydowaliśmy 2700, ale jednak stwierdziłam, że kupię kolejnego dnia, bo gdzieś tam nie miałam czasu. No i okazało się, że 1900 już kosztuje. Także last minute, bardzo fajna okazja. Naprawdę jest pięknie i co ciekawe, można tam dowozić catering mój. <laughs> Bo ja już sobie zamówiłam ten catering, więc no nie będę go przerzucać. Po prostu dojeżdża, więc na spokojnie będę miała też jedzonko, nie będę musiała się martwić o gotowanie. Zresztą mamy tam właśnie aneks kuchenny, przez co rodzice będą mogli sobie gotować. Oni tak lubią, żeby, wiecie, żeby jeść sobie jakieś kolacje czy śniadania, a jedynie obiady na mieście. Natomiast skoro mam catering, no to easy. Nie będę musiała się niczym martwić. Update mojego remontu, powiedzmy, w domu. Już jest praktycznie koniec. Nie wiem, czy mogłabym to nazwać remontem, bardziej po prostu jakimś urządzaniem albo miszmasz. Natomiast wczoraj tata przywiózł mi jeszcze szafki nocne, które leżą tutaj, nie wiem, czy widzicie. Więc dzisiaj z Dodo będziemy je składać i o tyle fajnie, że one są stojące, a nie wiszące. Bardziej w takim stylu pinterestowym, więc mam nadzieję, że ładnie się wpasują w naszą sypialnię. I co zostanie? Tylko pomalowanie tarasu, który cały czas my z Dominikiem odwlekaliśmy i teraz odwlekamy nadal, bo cały czas pada, no ale myślę, że to już będzie koniec. Także taki update mieszkaniowy. Ja zajadam, lecę na siłkę, a później lecę na jakąś kolację. Bo mimo tego, że mam catering, przerzucam sobie jeden posiłek obiadowy dzisiaj na jutro po prostu, wezmę go ze sobą do babci, bo dostałam zaproszenie od marki Benefit na kolację, więc stwierdziłam, kurczę, fajna okazja, będzie to jakieś kameralne grono, więc jestem ciekawa, kto z moich znajomych może będzie, a jeśli nie, to może poznam jakieś fajne osoby, także zobaczymy.